I tutaj prezentuję gołąbka o numerze dziesięć sześćset dwadzieścia pięć. Przepiękna samiczka, sto procent gołębi Aircamp. Ojciec od Aircampów z linii gołębi Jackpot, Euro, nawet Imbret na Jackpot. I matka z mojego chowu, ale po Quertim, też oryginalnym gołębiu od Aircampów. W tym Quertim jest siedzi siedzi siedemnaście razy stare zero pięć. Przepiękna samica. Ta kuleczka wyszła. To wszystkie gołąbki, które prezentuję z pojedynczych boksów. Nie ma żadnego przypadku. Na glas oko. Przepiękna.